Dzień dobry kochani, witam Was w nowym vlogu. Miałam się pokazać później, ale pokazuję się teraz, dlatego że zawsze wszyscy piszecie: Boże, jaka idealna cera, jak ty to robisz? Na moją cerę nie mogę być zła, ale spójrzcie, co tutaj się <laughs> dzieje. Tak mnie wysyfiło. Nie wiem totalnie, o co chodzi. Czy o tą czekoladkę, którą jem co rano teraz z kalendarza? Nie wiem. Ja słodkie zawsze lubiłam i zawsze jadłam. Nie wiem totalnie, o co chodzi. Takie, wiecie, takie duże giganty. Nikogo cera jest po prostu zawsze idealna. Czasami dzieją się też takie rzeczy, ale najważniejsze jest dobrze je przykryć. Zdradzę Wam patent. Jego podkładu używam w takich krytycznych przypadkach. Słuchajcie, tutaj nic nie działa. Żaden Yves Saint Laurent, Lancome, Estée Lauder, nic, po prostu nic. Wygrywa Stars from the Stars. Na takie sytuacje to po prostu tylko podkład Stars. Ja wcześniej używałam tego Wedla, teraz Dubai Chocolate, ale bo to jest to samo, tylko w innych wersjach. I po prostu ten podkład to jest magia. Mam tutaj takie przypadki, gdzie te pryszcze są takie duże, więc one po prostu nawet pod podkładem widać teksturę. Jak ja mam czasami takie zmiany, gdzie są tylko po prostu mocno zaczerwienione i płaskie, to po prostu znikają w 3 sekundy, naprawdę. O wiele lepiej.
The first flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh.
Otworzyłam dzisiejsze okienka i powiem Wam, że naprawdę bardzo fajne rzeczy znaleźliśmy. Tutaj jakieś słodkości, czekoladę jagodową, taki fajny naszyjnik, świece, Baked Apple, taką fajną paletkę do brwi. W ogóle spójrzcie, how cute. Następnie takie piękne skarpeciochy świąteczne, po prostu według mnie świetne. Boom Boom Cream, Sol de Janeiro, taki kremik z firmy Klairs. Wydaje się ciekawy. Ten, wiecie, znany serum niacynamidowe z The Inkey List i precle jalapeno. Więc naprawdę fajne produkciki.
First flake of snow is set to Fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace, both near and
Właśnie jestem tutaj w aucie, dlatego że dzisiaj dalej z moją mamą wybrałyśmy się na świąteczne zakupy, tym razem do Grosetta, dlatego że chyba jednak na końcu jedziemy do tej Polski na święta. Cały czas nie widziałyśmy, dlatego że wiadomo, tutaj sytuacja z Tobiem była taka, jaka była. Ja nie wiedziałam, czy on będzie w stanie zrobić taką podróż. Druga sprawa, wiadomo, dzidziuś, ale jak na razie święta się szykują, więc jedziemy. Dzisiaj wybrałyśmy się właśnie tutaj. Jest niedziela, więc będziemy patrzeć, czy coś znajdziemy, jakieś prezenciki, wiecie, dla wszystkich trzeba porobić. Więc przez to, że mamy ogólnie mało czasu, to wybrałyśmy się do sklepów i zobaczymy, czy coś znajdziemy. Więc chodźcie ze mną.
It says we can live together and that we can find a way. The
Spójrzcie, co ja tutaj zobaczyłam. Zestaw 6 jakichś bucików z obcasem. Według mnie po prostu Szarlotka by oszalała z czegoś takiego. O, ale to ciężkie. Szczególnie, że ostatnio widziałam chyba na vlogu te takie z sercem. Jej się chyba odczepiło to serduszko i była bardzo smutna. Tutaj spójrzcie, jakie ciekawe są. Świetny taki zestaw, <laughs> muszę jego wziąć. Była mała, to po prostu bym chyba oszalała naprawdę z takiego zestawu i wierzę, że Szarlotka <laughs> też na pewno, więc on idzie ze mną.
Christmas is promised for this day.
Tutaj są takie misie z Kiko, które na pewno wiem, że Angelika chciałaby dla nowego dzidziusia. No ale patrz, jest tylko różowy.
Jeszcze nie ten.
Jest tylko różowy. A Angelika miała takiego dla Charlie, nie? Tego różowego, a teraz właśnie fajnie by było niebieski, ale nie ma go. Trzeba będzie zamówić. Fajne mówisz? <laughs> Nie wiem, ty się znasz na dzieciach, nie ja. I też mamy jeszcze jedno dziecko nowe w rodzinie ze strony mojego taty. Moja kuzynka urodziła w październiku tamtego roku chłopczyka, Olka, <laughs> nazwała Olek. I też to będzie pierwszy raz, jak go zobaczymy. Taki, wiecie, roczny chłopczyk, więc właśnie też szukamy dla niego coś fajnego, jakiejś fajnej zabawki. I ja się totalnie na takich dzieciaczkach nie znam, ale mam nadzieję, że moja mama pamięta jeszcze, jak to się robi. Czy jest od 1,5 roku? To ile on ma?
Żeby do buzi, wiesz, nie brał, nie? Takich rzeczy, nie?
<laughs> Racja, nie wiem. Ale patrz, jest Winnie the Pooh, jest świnka Peppa, tutaj jest jakaś świnka Peppa, jest Spider-Man.
Pełno tego jest. No pisze 1,5, bo są na przykład te od dwóch też, a tu jest 1,5.
Mhm.
Czekaj, ile on ma? Październik.
Ma 1 rok i 2 miesiące.
To może trochę za mały.
No to poczekają, nie?
A, no chyba, że. Tutaj też takie pociągi słodziaczkowe z Duplo. Tutaj mamy pociąg ze zwierzaczkami, a tutaj z numerkami. I chyba coś pomiędzy tymi dwoma rzeczami. Fajna zabawka, fajny prezencik dla takiego dzidziusia, już kumającego, który może się bawić. Który ci się bardziej podoba? Numerki czy zwierzaczki? Chyba zwierzaczki.
Mi się wydaje, że może numerki, żeby się uczył.
Numerki są bardziej edukacyjne.
No właśnie, żeby się uczył.
Ogólnie to u nas w niedzielę nie ma tak jak w Polsce, że na przykład jest niedziela handlowa, jest niedziela niehandlowa. Wszystkie niedziele, po prostu każdy sklep sobie decyduje, czy pracuje w niedzielę. Większość po prostu nie pracuje. W niedzielę sklepy są praktycznie wszystkie pozamykane. Oprócz centra handlowe. Centra handlowe wiadomo się jakoś trzymają. Musiałam się usunąć do samochodu, więc tak naprawdę wybrałyśmy spoko dzień, ale też nie za bardzo, dlatego że chciałyśmy też oczywiście skoczyć do Kiko samego w sobie, bo ten misiaczek, co wam pokazywałam w tym sklepie, było kilka produktów Kiko, ale mało, szczególnie, że ten misiaczek był tylko różowy, a nam bardzo zależy na tym, żeby zrobić już prezencik dla małego chłopczyka, mimo że może pewnie go nie zobaczymy, ale wiecie, po prostu. Ten misiaczek niebieski jest naprawdę słodki, ale no nic, go zamówimy po prostu ze strony Kiko, bo właśnie Kiko jest nie w centrum handlowym i jest dzisiaj zamknięte. A teraz też chciałyśmy sobie pochodzić po niektórych, mamy dzisiaj bardzo dużo sklepów też do obskoczenia, ale na razie wybieramy się do Action, więc w Action wiadomo jakieś durnoty, może jakiś papier, żeby wiecie, <laughs> zawrapować, Boże. No dobra, papier do prezentów, jakieś takie może durnotki, dlatego że Action w tym momencie to jest jedyny sklep otwarty, dlatego że jest siesta, więc tam jest teraz 13, właśnie jest 13:30 i w tych godzinach tak naprawdę do trzeciej, czwartej sklepy są pozamykane. No ale jak coś, to po prostu później wrócimy tutaj do centra handlowego i no nie wiem, to będzie dzień po prostu w tą i w tamtą, bo to jest tak naprawdę też jedyny dzień, w którym możemy to zrobić, dlatego my się tak naprawdę zdecydowałyśmy, że jedziemy wczoraj, czy przedwczoraj do Polski, a dzisiaj jesteśmy tutaj, dlatego że później już nie będzie totalnie czasu, dlatego że w przyszłym tygodniu mnie nie ma, ale to się dowiecie czemu. Mnie nie ma. Wracam na 2 dni i jedziemy do Polski. Więc to jest ostatni czas, żeby to zrobić. No właśnie na moją mamę, która się gdzieś zgubiła i jedziemy do Action. Może tam też coś będzie ciekawego, wiecie, jednak Tam są fajne głupotki. To słuchajcie, koniecznie muszę wypróbować, od razu to biorę. To jest ten Fix and Go, gdzie to było wiralowe na TikToku, że wystarczy po prostu spsikać ubrania i bez prasowania, bez niczego ma się to ubranie wyprasować. Nie mam bladego pojęcia, jak to może działać, coś prezentuje jak taka woda, ale biorę, koniecznie. Nawet dzisiaj mam całe spodnie niewyprasowane, nienawidzę prasować, więc to by uratowało mi życie, jak to naprawdę działa.
Ale
Znalazłam najlepsze pudełko prezentowe. To jest tylko pudełko, więc musisz kupić prezent, ale gotowa? I ktoś otwiera i robi.
fajnie, nie?
Fajne, nie? Tak, co ja bym mogła tu włożyć? Ej, świetne to jest. Właśnie ciekawe, czy jest ich więcej. W ogóle, kochani, nie wiedziałam, że w Action sprzedają maszynki z firmy Wilkinson. To są moje ukochane maszynki i zobaczyłam właśnie tutaj i mówię, mamo, musisz sobie wziąć, bo naprawdę nigdy w życiu nie miałam lepszej maszynki. Szczególnie, że tutaj nie potrzebuję żadnej pianki ani nic, dlatego, że tutaj sama się robi ta pianka. Musicie, dziewczyny, wypróbować. Jeśli nigdy nie próbowałyście, wypróbujcie, nie pożałujecie. A teraz nawet są w Action. Ja zamawiałam akurat przez internet, więc dobrze wiedzieć. Słodkie te zestawy. Ale powiedz mi, czy dwa takie same, czy jeden taki, drugi taki?
Nie, no ten taki bardziej dla faceta, nie? A ten dla...
Mhm.
No. I kiedy to...
Dobrze. Ja tutaj w Action akurat sobie wziąłem spinki. Tutaj są najlepsze spinki do makijażu. Zawsze pytacie, gdzie takie znajduję. W Action.
Amore, io dovrei avere anche l'applicazione.
Za każdym razem biorę inny kolor po prostu. Więc o. No jak mówiłam, coś znalazłyśmy, ale po prostu same głupotki, tak jak wam mówiłam. Takie gadżeciki, żeby po prostu dodać do prezentów. O, dawaj. Żeby to nie upadły ci te tacki. Weź tak jakoś w...
To może na podłogę, ale nie, one też będą się szurać tam.
No.
Tobie go ten.
Dobra, no.
The first flake of snow is set to Fall today. It comes to say that Christmas is on
Szybka przerwa na jedzonko, bo po prostu jest już trzecia godzina. Umieram z głodu. Zjadłam tylko tego batonika, co znalazłam w kalendarzu adwentowym.
its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh. The first
Mam tutaj poke, biały ryż, łosoś, łosoś teriyaki, Filadelfię, mango, ananas. Co ja tu jeszcze wzięłam? Co? Cebulkę. Pamiętam, co brałam. Pycha.
is said to fall today. The first snow this winter is promised for this day. It brings a hope of peace, both near and far away. It says we can live together and that we can find a way. The first snow this Christmas is promised for this day.
Jesteśmy właśnie, nie wiem, w Pull&Bear chyba. I właśnie szukamy, nie, w Bershce, <laughs> żartowałam. I właśnie szukamy jakiegoś fajnego sweterka dla Olka. Co? Ładny jest, ładny. Ale nie wiem, czy w jego stylu. Już dla Olka mam prezent, ale moja mama jeszcze chciałaby mu dobrać właśnie jakiś ładny sweterek. Jak trudno jest robić prezenty dla nastolatka? Okropnie. Spójrzcie, mama ubrała się w Bershce dzisiaj. <laughs>
Weź sobie.
Ej, ale wygląda, jakby to był twój komplet. Identyczny.
Mhm.
A to moskito jest przecież. Spójrzcie, jaka fajna bluzka w Zarze jest. Wiecie, że teraz jest ta moda noszenia sukienek, w ogóle takich halek pod bluzki? I spójrzcie. Widzicie to? Niby t-shirt, a tutaj jest taka halka, więc zakładamy taką bluzkę. <laughs> I mamy już stylówę. Tutaj lepiej to widać. Widzicie, pod spodem już jest przyczepiona taka halka. Trzeba lubić po prostu taki styl, ale to jest dobre rozwiązanie.
It's a sight of wonder, a magic time Of love and the joy.
Według mnie ten sweterek jest super cute. I taki mięciutki, milutki, nie będzie uwierał dzieciątka.
Pasowałby na 1,5 roku.
Na półtora?
O, jest półtora, weź.
Jaki słodki, Boziu. Bardzo mi się podoba. Są też inne kolory z tyłu, ale chyba biały najładniejszy.
Christmas is promised for this day.
W tamtym roku dostał taki sweterek i bardzo mu się podoba, więc są na nowo w tym roku, więc tym razem po prostu <laughs> zmieniamy kolor. No jak lubi, chodzi.
No tak, tylko wiesz co, ja muszę się zapytać, upewnić go, czy to jest L rozmiar.
Tak, chyba tak. M-ki na pewno nie ma. Trzy razy widzę, żeby w sieciówce dwa razy do... Boże, dwa razy.
Przez cały rok to.
Przez cały rok były, no dwa lata pod rząd tak naprawdę. Fajny zestaw znalazłam. Mamy tutaj olej, oliwa z oliwek al peperoncino, więc taki ostry, balsamico di Modena i oliwa z oliwek rozmarynowa. I tutaj są też takie na górze, widzicie, koreczki i no jak to się nazywa? No takie do polewania, wiecie, bardzo ładny, elegancki zestaw, podoba mi się.
To może być.
Wanilia, wanilię cedro, patrz.
Tak, ale to wiesz, ty lubisz, a nie każdy lubi, nie?
Każdy lubi wanilię. <laughs> Boże, jak to wygląda tutaj z tyłu. Weszłam jeszcze szybko do Arka Planet, dlatego że jeśli nas czeka taka podróż, to właśnie patrzę na jakieś pasy bezpieczeństwa dla psów, dlatego że moje mi się, które miałam dla Tobiego, połamały. I patrzę właśnie tutaj takie najbardziej klasyczne chyba wezmę, bo jednak, no nie wiem, no wszystkie mi się wydają takie <laughs> same. Ja się nie znam. Dla mnie najważniejsze po prostu, żeby on był szczepiony, żeby jakby coś się stało, to po prostu, wiecie, nie wyleciał mi nigdzie. No ale chyba te będą dobre. Taki o, klasyczek. No właśnie o to chodzi, jest...
No to zobacz, zobacz te małe.
O, nie, widzisz? Nie. To już nie pipczy i...
A tamto żółtą, zobacz.
Nie, nie, to to samo. Kurczaki, widzisz? Bo ta jest fajna, ale jest za duża. Siatuzia dla mojej niuni.
The first flake of snow is set to fall today. It comes to say that Christmas is on its merry way. And for every single child, there's a gift on Santa's sleigh.
I my wróciłyśmy, ja się właśnie wykąpałam i <laughs> nałożyłam tą maseczkę, o której wam mówiłam w ostatnim vlogu i ona jest straszna, <laughs> Boże, to jest, nie mogę na siebie patrzeć. To jest akurat ta z Grinchem. Nie wyglądam zbyt pięknie w niej, ale no nic. Wróciłyśmy właśnie, nakupowałyśmy troszkę prezencików, większość może zamówimy, bo jednak nie było wszystkiego tego, czego chciałyśmy, ale jednak, że poszedł nam ten dzień zakupów. Oczywiście nie pokazałam wam praktycznie nic, bo jednak jak się robi takie rzeczy, to nie mogę wam zaspoilerować, wiecie, szczególnie, że właśnie ktoś może obejrzeć tego vloga i już nie będzie niespodzianki, więc coś tam starałam się wam pokazać, ale jednak no, większość rzeczy po prostu, które wzięłyśmy, no nie mogłam wam pokazać, no bo już totalnie by nie było <laughs> niespodzianki. Ja lecę, słuchajcie, montować tego vloga i lecę spać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Buziaki!
The first flake of snow is set.